Dzisiejsza, dzisiejsze zajęcia będą zupełnie inne od pozostałych. Ogarniemy w końcu dom. Jest, przychodzi jeden taki dzień tygodnia, kiedy nagle po prostu coś ci wskakuje w tę głowę i zaczynasz sprzątać jak pojebany. Zostaw sobie to na to. Żebyś miał co robić wtedy, kiedy to będziesz miał, bo jak będziesz miał posprzątany dzień wcześniej, kiedy będziesz miał nagle wsko- ten wskok, to wpadniesz w depresję. Głęboką depresję, która może skończyć się samobójstwem. Jeżeli już cię wzięło, polecam y, pronto. Warto mieć katar, bo inaczej nie wykonasz żadnej pracy, tylko będziesz wąchał pronto. Ja, ja miałem właśnie pracująca sobota, a ja, ja siedzę cały dzień, wącham pronto w domu. Podobno gardło od tego boli, jak się to wącha za dużo. Mnie nie bolało, wąchałem cały dzień. Co jeszcze trzeba robić? Trzeba czasami zamieść. Najlepiej chwycić sobie właśnie taką, taką, taką szmatkę typu mop. Nie wiem skąd y, ja mam chleb na podłodze, bo nie rzucałem chleba na podłogę. Jestem tak samo zaskoczony jak wy. Pamiętajmy o segregacji. Chleb na jedną stronę, a butelki na drugą stronę, bo chleb to nie jest plastik. Panie kochany, chleb to jest jedzenie dla kaczek. Jeżeli na przykład coś nie chce zejść mopem, to prawdopodobnie odkurzaczem zejdzie. Lekcja na dziś. Jak chcesz sprzątać, to sprzątaj, a jak nie chcesz, to lepiej nie sprzątać, bo możesz popełnić samobójstwo. Ogarnij się. Eee.